Oczywiście zaczniemy od Joe Bidena, o którym sam osobiście od dawna wam mówiłem, parafrazując tytuł starego filmu Starszy pan musi odejść. Mówiłem wam o tym, że on musi odejść, aby mogła przyjść albo Michelle Obama, albo Kamala Harris. Nie Paris, Harris. Jedno jest pewne. Wydaje mi się, że Kamala Harris jest lepszym rozwiązaniem, bo w projektowaniu jej sukcesu politycznego bierze już udział nie kto inny jak sam wielki wódz narodu Polski Andrzej Duda.
Friend in need is a friend indeed.
Ale dzisiaj także porozmawiamy o daleko idącej hipokryzji, jaką sieje wśród swojego zagorzałego skrajnie prawicowego elektoratu nie kto inny pani Ewa Zajączkowska-Hering, Boże, jak ona się nazywa? No w każdym bądź razie pani Ewa. Ale także porozmawiamy o tym, że areszt czy więzienie to nie jest sanatorium albo hotel i ludzie, którzy zmieniali za czasów Zbigniewa Zero Ziobry prawo, dzisiaj tak naprawdę mówią, że to prawo jest dla nich zbyt restrykcyjne. Cześć, witam Was w poniedziałkowym vlogu politycznym, gdzie zaczniemy od małego ogłoszenia parafialnego i nie chodzi mi o to, żebyście subskrybowali, komentowali czy lajkowali, aby algorytm YouTube'a nakarmić, ale chodzi mi o to, że ze względu, że wszyscy, Jarek, Zbyszek, Patryk, a może i wielu, wielu pisowskich działaczy myśli, że my, wolni Polacy, zapomnimy o ich przekrętach, to muszę wam, drodzy pisowcy, powiedzieć nie. A nawet jeżeli elektorat z podznaku 15 października trochę wam zapomni, to po to ja tu jestem, aby przypominać wam o wszystkich waszych niegodziwościach, aferach, a także tym, co odpieprzyliście przez 8 lat swoich rządów. I dzisiaj zaczynam kącik afer pisowskich. Pierwsza z 20 afer, o których nie musimy pamiętać, ale nie możemy zapomnieć, to jest afera najgorętsza obecnych kilku dni, czyli afera Funduszu Sprawiedliwości. Sprawa z Funduszem Sprawiedliwości zaczyna się tak naprawdę w 2019 roku, kiedy chłopaki z Solidarnej Polski byli odcięci od kasy z Prawa i Sprawiedliwości i musieli wyczarować sobie jakoś fundusz wyborczy. Musieli sobie wykombinować, skąd brać kasę, żeby pokazywać się w regionie i na przykład wydawać na wozy strażackie czy mikrofalówki. I oczywiście skrajna prawica dzisiaj mówi, że w sumie to nic się nie stało, że z Funduszu Sprawiedliwości zostały zakupione, nie wiem, wozy strażackie. Nic się nie stało, że pani w domu w kole gospodyń wiejskich dostała mikrofalówkę czy Thermomix. Oczywiście, że nic się nie stało, patrząc przez wasz pryzmat, ale wyobraźcie sobie, moi kochani widzowie, że w waszym powiatowym szpitalu dyrektor szpitala podejmuje decyzję o tym, żeby przekazać 20% swojego budżetu na szkołę muzyczną, która przez przypadek jest zarządzana przez jego kolegę z partii. Obaj są, nieważne czy z PiSu, Lewicy, czy nieważne, obaj są z tej samej partii.
Szpital dotuje szkołę muzyczną. Dyrektor szpitala tłumaczy to tym, że muzyka leczy obyczaje, że muzyka łagodzi obyczaje, że muzyka tak naprawdę jest najlepszym środkiem medycznym. Ty idziesz do szpitala i dowiadujesz się, że niestety nie ma pieniędzy na twój zabieg, bo dyrektor szpitala wydał pieniądze na szkołę muzyczną. Czy wydał je zgodnie z przeznaczeniem? Nie, bo nie do tego został powołany szpital. Czy zrobił to zgodnie z procedurami? Pewno tak, bo starosta, który jest kolegą dyrektora jednej instytucji i drugiej, wcześniej wydał zgodę na to, żeby szpital przekazał pieniądze. Ale ani starosta, ani dyrektor szpitala, ani szkoły muzycznej nie patrzyli na to, że szpital nie jest powołany do tego, żeby uczyć muzyki. Więc ja teraz mam pytanie, jak następnym razem zaczniesz się zastanawiać, czy Kowalski, Ozdoba albo inny Kaleta czy Gosek rozdawali czek na garnki dla koła gospodyń wiejskich, to czy to miało sens, czy nie, to musisz pamiętać. To może i było zgodne z zafałszowanymi procedurami, ale na pewno nie było zgodne z celem, do którego został powołany Fundusz Sprawiedliwości. Dlatego Romanowski, pani Urszula, o której będę mówił za chwilę, a pani Urszula siedzi już kilka miesięcy, Ziobro, Gosek, Matecki, a także wszyscy ci, którzy z tymi czekami zapieprzali od wiochy do wiochy, mówiąc, że to Fundusz Sprawiedliwości i Zbyszek Ziobro za to płaci, powinni zostać rozliczeni. A na końcu chciałbym się zapytać, czy Jarosław Kaczyński się mylił, pisząc list, w którym mówi: Zbyszek, zrób kurwa porządek z tymi swoimi wataszkami, bo pieniądze, które wydajecie z Funduszu Sprawiedliwości, będą problemem w rozliczeniu kampanii. Więc nie mówcie mi, że Jarosław Kaczyński się mylił, bo w tym wypadku z Jarkiem to ja się naprawdę zgadzam. Mam nadzieję, że teraz już rozumiecie, o co chodzi tak naprawdę w aferze Funduszu Sprawiedliwości, bo nie będę wam mówił, że chodzi o to, że kilkaset milionów złotych chłopaki sobie wzięli na akcje, które nie powinny wziąć, czyli ukradli de facto, bo o tym, że ukradli, to wiemy. Ja tylko mówię, gdzie jest geneza samego problemu i dlaczego nie możemy o tym zapomnieć, bo następnym razem jak pójdziesz do szpitala i dowiesz się, że twojej złamanej nogi nikt ci nie złoży, bo kurwa pieniądze poszły na szkołę muzyczną, to sobie przypomnij o Funduszu Sprawiedliwości. Na moim portalu X, czyli na Twitterze, do którego link macie tutaj. Jak zawsze mocny komentarz, bardzo mocna polityka bez cenzury dzisiaj na temat właśnie afery związanej z Funduszem Sprawiedliwości. A teraz Joe Biden, o którym od dawna wam mówiłem. Mówiłem, że Joe Biden powinien odejść. Starszy pan, taki film był, Starsza pani musi odejść. Taki film był kiedyś, Starsza pani odejść. Ja parafrazuję, mówiąc, starszy pan Joe Biden musi odejść. Ale wczoraj, jak ogłosił, że oddaje palmę pierwszeństwa w walce o prezydenturę Kamali Harris, ja osobiście dowiedziałem się o tym dzisiaj rano i pierwsze komentarze polskich polityków, jakie znalazłem na Twitterze, troszeczkę mnie rozczarowują.
Pan Szczerba, którego szanuję, lubię i doceniam za to, co zrobił w walce z PiS-em, pisze: prezydent Joe Biden ma swoje miejsce w historii. Jeden z najwybitniejszych z wielkiej trójki Wilson, Reagan, Biden. Wielki amerykański przywódca, obrońca demokracji, przyjaciel Polski, wzmacniał siłę NATO, niezachwiany sojusznik w walce z terrorystyczną i zbrojną Rosją. Panie Szczerba, panie pośle Szczerba, pompatyczne laurki wysyłane do Joe Bidena dzisiaj są tak naprawdę wyrazem słabości, bo kiedy trzeba było mu mówić: Joe, odejdź, zostaw, pan siedział cicho. Więc proszę nie pisać takich laurek, bo po pierwsze i Reagan, i Wilson byli wielkimi przyjaciółmi Polski, która była ciemiężona przez najeźdźcę. Biden oczywiście zbliżył mocno Polskę do Waszyngtonu i tutaj niezaprzeczalnie Biden mocno wspierał i dalej wspiera Ukrainę w swojej walce o wolność. I to niezaprzeczalne, ale sytuacja Polski i pisanie, że jest on w jednym szeregu z Wilsonem i Reaganem, jest naprawdę krzywdząca i dla Wilsona, i dla Reagana, bo Biden nie broni Polski, która jest pod czyimś najazdem. On broni Polski przed tym, żeby nie stała się elementem najazdu, a to są dwie różne rzeczy. I oczywiście walczył z Kongresem, walczył z Unią, walczył z Chinami, walczył z innymi krajami tylko po to, żeby był na świecie ład i porządek. Czy to jest dobra metoda? Okej, musiał się wykazać, jak to się mówi, każdy amerykański prezydent musi mieć swoją wojnę. Wojną Bidena była wojna rosyjsko-ukraińska. Ale powiedzieć, że amerykański internet po decyzji Bidena oszalał, to tak jakby nie powiedzieć nic. Pojawiają się setki filmików, setki, setki tysięcy filmików i memów. Ja osobiście znalazłem jeden, który no, moim zdaniem jest pogwałceniem pewnej trylogii filmu. Okej, gdyby nie to, że mam duży dystans do siebie i do tego, co się w polityce dzieje, to bym powiedział, że ten, który zrobił tą parafrazę Matrixa, powinien iść siedzieć, bo bezczeszczenie trylogii, jaką jest Matrix, nie jestem wielkim fanem filmów science fiction, żeby była jasność, ale było to trylogia, która została doceniona przez wszystkich od Hollywood po Cannes, przez nawet Mumbai, czy tam w ogóle nieważne. Ale nie wolno ruszać czegoś takiego. Na szczęście my, Polacy, mamy takie fajne powiedzenie, że buta kroczy przed upadkiem, a więc panie Donaldzie Trump, panie Elonie Musku, pamiętajcie, wasza prawa ręka, czyli wiceprezydent, przyszły wiceprezydent, którego namaścił Donald Trump, pan J.D. Vance, jeszcze kilka lat temu mówił o Trumpie amerykański Hitler. Czyżby coś się zmieniło w poglądach Trumpa? Czyżby Trump zaczął inaczej podchodzić do kobiet, imigrantów, nielegalnych imigrantów, do innych nacji? Nie! Trump podchodzi do nich wszystkich dokładnie tak samo. Podchodzi dokładnie tak samo 10 lat temu, jak i dzisiaj.
Tylko i wyłącznie J.D. Vance zmienił swoje poglądy, bo uznał, że lepiej być przy dupie Hitlera niż na zadupiu czyjejś polityki. Oczywiście, pani Kamala Harris jest doskonałym wyborem na prowadzenie dalszej kampanii. Ja osobiście wolałbym nikogo innego jak Michelle Obamę. Uwielbiam tą kobietę, ale okej, z dwojga złego wolę Kamalę Harris niż Joe Bidena, żeby była jasność. Kamala Harris, mocna, silna, wiceprezydent USA, znająca się na wszystkim, co przez ostatnie 4 lata musiała poznać, więc się zna. Zostaje namaszczona przez partię demokratyczną, bardzo demokratyczną, prorozwojową w USA. Dzięki temu, że Biden się wycofuje, pojawia się Harris, cały strumień, rzeka pieniędzy płynąca od celebrytów, właścicieli firm, potężnych korporacji właśnie zaczyna ponownie płynąć. A w amerykańskiej polityce pieniądze są najistotniejsze. Dzięki pieniądzom można prowadzić kampanię, dzięki pieniądzom można budować poparcie społeczne, dzięki pieniądzom w Stanach można ściągać ludzi na wybory. I nic lepiej nie obrazuje tej zmiany, jak pojawiający się pod Białym Domem właśnie Amerykanie. Wiem, wyborcy są też ważni, ale tak jak powiedziałem, w Stanach ideologia niestety jest ważniejsza, a ideologię buduje się poprzez pieniądze. I teraz, kiedy popatrzymy, że za Trumpem stoi Musk, najbogatszy człowiek świata, to możemy sobie pomyśleć, co ten człowiek ma w głowie. Ale okej, za pisowcami też stali potężni przedsiębiorcy, albo tacy przedsiębiorcy, którzy się nie ujawniali ze swoimi poglądami, bo z pisowcami robili potężne biznesy. Pieniądz nie śmierdzi, czy to u Muska, czy u innego polskiego przedsiębiorcy. Zrozumiałe. Natomiast pani Kamala Harris, poza tym, że dzisiaj pieniądze płyną w jej stronę, ma jeszcze dwa potężne argumenty, których zakompleksiony, rasistowski, skrajnie prawicowy Trump nigdy mieć nie będzie. Po pierwsze, jest kobietą. A w Stanach się mówi, tak samo jak się mówiło w październiku 2023 roku, że to kobiety zmienią władzę. Kobiety doprowadzą do tego, że będzie nowy prezydent w Stanach. I dlatego właśnie Trump tak usilnie pokazuje coraz więcej kobiet w swoim męskim gronie, bo chce pokazać, że on też kobiety dopuszcza. Oczywiście zapomina o tym, że jeszcze paręnaście miesięcy temu był oskarżany i w końcu skazany za to, że przekupywał gwiazdy filmów dla dorosłych, żeby ta milczała, mimo iż dupę mu dawała. Ale mi się to zrymowało, przepraszam. Nie tak miało być, to że ona milczała, mimo iż z nim w łóżku kiedyś wylądowała. O, tak jest bardziej poprawnie polityczne, ale tamto jest ciekawsze. Nieważne. Kamala Harris ma jeszcze jeden rzecz. Ona nie jest białą, rudą, zakompleksioną, skrajnie prawicową kobietą. Ona jest ciemnoskórą, Córką imigrantów żyjących na średnim poziomie kiedyś finansowych, kobietą, która wszystko wydrapała i wywalczyła sobie własnym podejściem do życia. I o ile Trump jest zdeklarowanym rasistą, o ile Trump wierzy w Let's Make America Great Again, czyli najlepiej Ku Klux Klan i hej ho do przodu, to Kamala Harris jest całkowitym zaprzeczeniem tego. I tak jak powiedziałem, dzisiaj i gwiazdy, celebryci amerykańscy, i biznes, i przedsiębiorcy będą słali swoje poparcie dla Kamali Harris, będą słali swoje pieniądze dla kampanii Kamali Harris. Co ważniejsze, kobiety w końcu mają kogoś, na kogo mogą głosować, bo to jest kobieta, a także potężna, ale to potężna afroamerykańska społeczność w Stanach Zjednoczonych, no może powiedzieć, no dobra, mieliśmy kiedyś Obamę, to dzisiaj możemy mieć Harris. Ona jest naszym przedstawicielem, więc kobiety, imigranci, ciemnoskórzy imigranci, a także wszyscy inni, którzy czują się zaszczuci przez Trumpa, ale nie chcieli głosować na Bidena, dzisiaj w końcu kogoś mają, na kogo mogą zagłosować. I powiem wam uczciwie, ja osobiście 5 listopada chciałbym być w Stanach. Oczywiście jest to związane z kilkoma rzeczami. Jedną jest to, że musicie mi pomóc. Musicie pomóc mi w prostej sprawie. Zasubskrybujcie ten kanał, polajkujcie ten film, skomentujcie go pisząc w komentarzu USA. Dzięki temu będę wiedział, że jesteście za tym, aby moje materiały w listopadzie, no, w pierwszej części listopada, były nadawane prosto z USA, nie z Waszyngtonu, ale na pewno chciałbym być i w Nowym Jorku, gdzie jest Trump Tower, a także w Key Largo, czy to w Key West? Nie, w Miami, na Florydzie, gdzie jest druga największa rezydencja nikogo innego jak Donalda Trumpa. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jest już was prawie 50, zobaczcie tutaj, prawie 50 osób wspiera finansowo mój kanał. Jeżeli dobijemy do końca września do 100 osób wspierających ten kanał, nieważne jaki poziom wspierania wybierzecie, jeżeli będzie 100 osób wspierających ten kanał, to ja na pewno już pojadę do tych Stanów, bo z takim wsparciem, no to ciężko się kłócić, a wy pamiętajcie, tu jest link do wspierania, tam jest lista osób, które wspierają, nie omiń szansy bycia jednym z tych, który dowie się jako pierwszy, co się działo w Stanach. Na koniec dziwne koleje losu pani Zajączkowskiej-Hernik. Pani Ewa Zajączkowska, która jest twarzą, kiedyś była rzecznikiem Konfederacji, później była twarzą w walce o wiele rzeczy, które Konfederacja chciała. Teraz jest niezaprzeczalną gwiazdą zdobywającą ponad 100 tysięcy głosów i wygrywającą z trzeciego miejsca, albo drugiego, już nie pamiętam. W każdym bądź razie na pewno nie z pierwszego miejsca, wygrywającą mandat do Europarlamentu z ramienia Konfederacji. Pani Zajączkowska pojechała tam walczyć o wartości, mąż, dzieci, rodzina, Bóg, honor, ojczyzna. Pojechała tam walczyć o tradycyjny model rodziny, gdzie jest kobieta, mężczyzna, dziecko. Tylko pani Zajączkowska zapomniała o jednym. I tutaj się pojawia mocny komentarz, gdzie ja się nie zgadzam z określeniem, jakie ten autor na Twitterze napisał, ale zacytuję. Okazało się, że patusiara, która przyniosła Polsce wstyd na całą Europę i na co dzień promuje wartości konserwatywne, ma nieślubne dziecko, którego obecny mąż nie jest ojcem. Ziobro zdziwienia. Nie ma większych hipokrytów niż polska pseudoprawica. Nie rozumiem tego, dlaczego mówi na kogoś patusiarą. Nie zgadzam się z tym, bo pani Hyrnik, pani Zajączkowska, Hyrnik, Hernik, nie, ja będę mówił Zajączkowska, bo to ten drugi człon jakiś jest taki proniemiecki i mi się on trochę nie podoba w zakresie Konfederacji, ale pani Zajączkowska co do zasady wygryzła sobie ziemię i ja ją podziwiam. Nie podziwiam jej poglądów, jestem w 100% inny od jej poglądów, ale podziwiam jej upór, jej walkę, to co zrobiła. Nie podziwiam jej głupoty, którą teraz prezentuje, trochę ośmieszając te 100 tysięcy ludzi, które na nią głosowało i co więcej, ośmieszając Polskę. Jeżeli się okaże, że ona faktycznie ma nieślubne dziecko, które dzisiaj wychowuje jej mąż, to ja się pytam, gdzie jest prawicowy pogląd na sprawę rodziny? Gdzie jest prawicowe podejście do rodziny? Gdzie są te wartości? Bóg, honor, ojczyzna, żona, kobieta. Przecież ten mężczyzna, jeżeli wychowuje nie swoje dziecko, to za chwilę może chcieć je przysposobić, a przysposobienie dziecka to jest nic innego jak pokazanie, że są prawa w związkach partnerskich. Pani Ewo, proszę wyjaśnić, czy ma pani to drugie dziecko z mężem? Czy może, znaczy nie drugie w kolejce, dobra, pierwsze dziecko z obecnym mężem, czy może z innym partnerem, bo te plotki są drastyczne i okazuje się, że nie tylko wywróciła pani prawicowy stolik, ale co więcej położyła na tym stoliku pani też hipokryzję, która panią kieruje. Dlaczego też mówię o skrajnej prawicy? Bo skrajna prawica przez lata mówiła, że areszt czy więzienie to nie jest sanatorium, areszt czy więzienie to nie jest hotel, nawet ten trzygwiazdkowy. I oczywiście zgadzam się, że jak ktoś już trafia do więzienia, to nie może liczyć na zmianę pościeli co 2 dni albo na świeżą bieliznę przynoszoną z pralni. Oczywiście zgadzam się też, że powinniśmy więźniów czy aresztowanych traktować zgodnie z szacunkiem i zgodnie z procedurami. Ale pojawienie się pana Romanowskiego, który dzisiaj mówi, że najważniejsze, że pizza na Jagodnie smakowała, to jest nic innego jak naplucie nam wszystkim, wolnym Polakom w twarz. Nie naplucie Bodnarowi czy Tuskowi, tylko naplucie w moją twarz. Więc ja osobiście mówię, Romanowski, ty, dobra, stop, człowieku bez skrupułów, złodzieju, przestępco, tylko jeszcze nie skazany, ale już oskarżony człowieku, za chwilę wylądujesz w tym areszcie i razem ze swoją koleżanką Urszulą będziesz wtedy narzekać na to, co tam się dzieje i jak jesteście traktowani. A dlaczego mówię o pani Urszuli? Bo Cóż, pani Urszula, która siedzi kilka miesięcy już w areszcie za aferę Funduszu Sprawiedliwości, za którą za chwilę do aresztu trafi pan Romanowski, mówi, że jest tam nic innego, jak tylko nękana. Urszula, co kasę z Funduszu Sprawiedliwości wyprowadzała, cierpi, bo jej szef Ziobro tak zmienił kodeks karny, aby utrudnić osadzonym kontakty z rodziną. Zgoda dyrektora na talon odzieżowo-higieniczny dla osadzonego to też zasługa jej szefa. Prawo, które sami tworzyli, okazuje się jednak ich teraz uwierać. W obronę pani Urszuli włącza się jej tato, bo to jest normalne, że ojciec się włącza zawsze w obronę swojego dziecka, córki, syna, nieważne. Pan tato mówi dla szanowanej i nieszanowanej telewizji takie bzdury.
Pierwszy kontakt adwokata z córką był dopiero po 11 dniach od zatrzymania. I dopiero wtedy jakieś pierwsze informacje zaczęły do nas docierać, ale mówię, one nie były jeszcze tak przerażające, jak się później dowiedzieliśmy, jak była traktowana. Przez miesiąc, no więcej niż przez miesiąc czasu nie mogła zmienić nawet ubrania, ponieważ taka jest procedura, że wysyła zapotrzebowanie, taki talon do rodziny.
Ja tylko przypomnę, szanowny tato, szanowna pani Urszulo i panie Romanowski, to wy zmienialiście prawo, to wy robiliście tak, że areszt czy więzienie są dotkliwe. Mają złamać osadzonego, żeby ten zaczął coś mówić. Więc jeżeli wy zmieniliście tak prawo i wy doprowadziliście do tego, że to prawo dzisiaj wam uwiera, to zacznijcie sypać, a może wcześniej wyjdziecie z tych aresztów. A wy pamiętajcie, subskrybować, komentować, lajkować, a także wspierać ten kanał, bo dzięki wam ja mogę tworzyć, a my jutro się widzimy znowu. Na razie, cześć wam, pa.